Cześć, dzień dobry, witam Was w 17. odcinku podcastu Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej Wysokie Loty. Dzisiaj będziemy rozmawiać o czymś szczególnym, bo i okazja jest szczególna. Nagrywamy ten odcinek podcastu tuż przed Dniem Kobiet, przed 8 marca. Premiera będzie w dniu 8 marca. I właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, a moim i waszym gościem jest Karolina Pradela, kontrolerka ruchu lotniczego, kontrolerka obszaru, ale także ambasadorka Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Cześć, witam cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Chciałem zacząć od tematu, o którym już trochę powiedziałem, bo i okazja, i czas jest właśnie temu dedykowany. To znaczy, <laughs> no, takie ogólne pytanie, ale wydaje się, że bardzo istotne, szczególnie teraz. Co to znaczy być kobietą teraz dla ciebie, ale z perspektywy osoby pracującej w lotnictwie i co to znaczy być kobietą w lotnictwie, w branży, która na nadmiar pań niestety nie może narzekać?
To tak, odpowiadając na pierwszą część, myślę, że być kobietą w dzisiejszych czasach to być silną, bo myślę, że kobiety mają w sobie taką siłę i jednocześnie też emanować taką wrażliwością, bo czasy są trudne i myślę, że kobiety dużo wnoszą takiego spokoju, takiej empatii i to jest nam potrzebne w dzisiejszych czasach. I myślę, że z perspektywy lotnictwa widzę to bardzo podobnie. To znaczy też myślę, że być kobietą w lotnictwie to wnosić ten kobiecy pierwiastek do codziennej pracy i to jest nam potrzebne.
Wydaje się, że szczególnie w kontroli ruchu lotniczego, czyli w twoim zawodzie, spokój, opanowanie, wrażliwość może nie do końca, ale te dwie pierwsze cechy na pewno są bardzo istotne.
Mhm.
To są cechy, które posiada większość kobiet, chociaż pewnie ja się trochę boję, że po emisji tego odcinka niektórzy będą nam zarzucać posługiwanie się pewnego rodzaju stereotypami. No ale chyba zgodzisz się ze mną, że to są takie cechy, które częściej zdarzają się u kobiet niż u mężczyzn, tak co do zasady.
Mhm.
I wydaje się, że akurat w tym zawodzie rzeczywiście te kobiece cechy sprawdzają się znacznie częściej i znacznie bardziej skutecznie niż męskie, typu rywalizacja, czasem chęć postawienia na swoim, pewnego rodzaju dominacja, chociaż tak jak mówię, to są wszystko stereotypy, ale w każdym stereotypie jest pewne ziarno prawdy.
Mhm. Mhm, zgadzam się z tym i uważam, że właśnie kobiety wnoszą coś takiego do tej pracy, tak jak mówisz, taki spokój, Też pamiętam taką sytuację z własnego doświadczenia, kiedy na stanowisku siedziałam akurat z koleżanką, popełniłam błąd i nie wiedziałam, jaka może być jej reakcja.
Mhm.
I tak naprawdę ona powiedziała: słuchaj, nie martw się, ja to ogarnę, gdzieś tam zadzwonię, załatwię i ty po prostu rób swoje, pracuj dalej. Też nie mówię, że koledzy nie zareagowaliby podobnie, ale to, co ona zrobiła, było właśnie takie typowo kobiece. To była taka troska, takie gdzieś tam taka chęć pomocy, zaopiekowanie się tą sytuacją i myślę, że właśnie to się nam szczególnie przydaje. No i też poza tym, o czym wspomniałeś, jeszcze taka ostrożność, bo też myślę, że kobiety są dużo bardziej ostrożne. Oczywiście to też może być stereotyp, bo to wszystko zależy od jednostki, ale jednak ta ostrożność wpływa znacząco na bezpieczeństwo, a jednak bezpieczeństwo jest naszym priorytetem.
Mhm. Mhm. Tak, to jest zawsze numer jeden, taka najważniejsza rzecz, która towarzyszy waszej pracy.
Dokładnie.
No dobrze, ale skoro te cechy są takie ważne, to dlaczego tak mało kobiet pracuje w lotnictwie?
Myślę, że może być kilka powodów. Po pierwsze, mam taką obawę, że panie mogą się obawiać, że sobie nie dadzą rady, że gdzieś tam jest zbyt trudno na kursie, że może ten świat jest nadal zbyt męski.
Mhm.
A co akurat już myślę nie jest tak prawdziwe jak jeszcze parę lat temu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po drugie też wydaje mi się, że panie często nie wiedzą o tym zawodzie, bo wystarczy pójść na górkę spoterską, czy trafić na jakieś forum lotnicze. Tam głównie są mężczyźni, więc też ciężko, żeby panie do nas przychodziły, jeśli nie mają świadomości, że jest taka praca i że ta praca jakby czeka też na nie, bo jak najbardziej chcemy przyjmować więcej kobiet, więcej dziewczyn, żeby to nasze środowisko się trochę zmieniło. Poza tym też myślę, że panie mogą się trochę obawiać, czy dadzą radę połączyć tą pracę zmianową z życiem rodzinnym, bo jednak to bywa czasem wyzwaniem, ale też mamy mnóstwo osób, które mają jedno dziecko, więcej dzieci i dają radę, więc wszystko da się pogodzić.
Mhm. Wszystko da się pogodzić. Kobiety są zwykle, szczególnie te, które posiadają dzieci, bardziej zorganizowane w tym sensie, że muszą dosyć sprawnie wykonywać swoje obowiązki, czy to w pracy, no może niekoniecznie w twojej bezpośrednio, bo tutaj to jest określony czas na wykonanie określonej pracy, potem jest przerwa, potem znowu i tak dalej i w końcu kończy się dyżur i praca na dany moment, na dany dzień jest zamknięta, no ale w pracach biurowych, w różnych tego typu czynnościach i zajęciach rzeczywiście zdaje się, że to może być też taki wyznacznik pewnego rodzaju skuteczności.
Mhm. Mhm.
W tej chwili tylko nieco ponad 20% kontrolerek to panie. W całej naszej organizacji około 30% to panie, więc mamy mimo wszystko cały czas pewnego rodzaju dominację mężczyzn. Może ona się bierze z tego rzeczywiście, że bardziej i częściej chłopcy niż dziewczynki sklejają modele samolotów albo bawią się samochodzikami, albo robią tego typu rzeczy.
Mhm.
Ale rzeczywiście jest tak, jak powiedziałaś, że w nowych grupach kandydatów i kandydatek do tego zawodu, do zawodu kontrolera ruchu lotniczego rośnie liczba pań i rzeczywiście mamy nadzieję, że tych pań będzie coraz więcej. A czy z twojego punktu widzenia, będąc kobietą, twoja praca różni się w jakikolwiek sposób od pracy kolegów mężczyzn? Czy to jest w zasadzie to samo, ten sam zestaw kompetencji, ten sam zestaw cech, pomijając oczywiście te, które są dedykowane czy wiązane bezpośrednio z kobietami?
Mhm.
Czy to jest ten sam rodzaj pracy, czy on jest trochę inaczej wykonywany?
Szczerze mówiąc, myślę, że to jest ten sam rodzaj pracy, poza jakimiś tymi cechami czy umiejętnościami miękkimi, o których rozmawialiśmy. Myślę, że pracujemy raczej w podobny sposób, raczej różnic bym się dopatrywała między poszczególnymi jednostkami, bo gdzieś tam wiadomo, że są osoby, które są bardziej spokojne w tej pracy, są osoby, które gdzieś tam są bardziej,
Które są mniej spokojne, są bardziej spokojne albo mniej spokojne.
tak, nie chcę powiedzieć brawurowe, ale chodzi mi po prostu o to, że są osoby, które bardzo patrzą na to bezpieczeństwo, są bardzo ostrożne, dają zezwolenia, które są gdzieś tam nawet podwójnym zabezpieczeniem.
Mhm. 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 Zachowawcze na swój sposób dodatkowo, tak?
Tak, dokładnie, są zachowawcze, ale są też takie osoby, które patrzą przede wszystkim na płynność tego przepływu ruchu lotniczego, więc tak, przy zachowaniu wszystkich standardów bezpieczeństwa.
Oczywiście przy zachowaniu wszystkich niezbędnych. Mhm.
Jakby nie chcę tu mówić, który sposób jest lepszy, bo każdy ma gdzieś tam swój styl pracy, ale tu bym się bardziej doszukiwała różnic, czyli nie między kobietami a mężczyznami, a między jednostkami.
Mhm. Mhm. Czy między bardziej cechami osobowości, charakteru, podejścia do pewnych spraw.
Tak, tak. Dokładnie. Natomiast tak jak już mówiliśmy wcześniej, jednak kobiety są może statystycznie częściej tymi ostrożniejszymi, mężczyźni statystycznie częściej są tymi, którzy gdzieś tam idą w tą sprawność tego przepływu ruchu lotniczego, nadal bezpiecznie.
Mhm. Mhm.
Natomiast poza tym myślę, że wszyscy jesteśmy profesjonalistami po prostu i profesjonalizm nie ma płci.
To oczywiste. To oczywiste. Ja bardziej pytam o takie tak naprawdę z punktu widzenia zarządzania przestrzenią, operacjami, niezauważalne zupełnie cechy czy zjawiska, niezauważalne na zewnątrz, ale takie, które być może gdzieś dla was, kontrolerek i kontrolerów, łączą was albo trochę powodują, że macie pewnego rodzaju inne podejście do pracy.
Mhm. Mhm.
To jest oczywiście wszystko tak, jak mówimy i to jest jasne, przy zachowaniu najwyższych standardów bezpieczeństwa, efektywności operacji. A wracając do twojego szkolenia, to w sumie nie było tak dawno.
Mhm. To prawda.
To w grupie, w której byłaś, jak dużo było pań, dziewczyn?
No, było nas dosyć mało, bo na początku zaczynaliśmy kurs 24 osoby i wśród tych 24 osób było tylko 5 dziewczyn.
Mhm.
Ale co ciekawe, ostatecznie do kontroli obszaru poszło 7 osób i z tych 7 osób licencję zrobiło 5, więc mieliśmy dobre statystyki.
Mhm.
I z tych 5 osób 3 osoby łącznie ze mną to były właśnie dziewczyny, czyli byliśmy takim wyjątkowym kursem, w którym to więcej dziewczyn zrobiło licencję na obszarze niż chłopaków, także...
No właśnie, czyli można powiedzieć, że po pierwsze umiejętności, po drugie konsekwencja, po trzecie pewnego rodzaju zdecydowanie, że chce się efektywnie, skutecznie skończyć szkolenie i uzyskać licencję, no i potem pracować.
Mhm. Mhm.
To może jednak jest tak, że to jest pewnego rodzaju cecha, która na przykład wśród kandydatek jest częstsza niż wśród kandydatów, nie porównując oczywiście liczb, ale może ona częściej się zdarza i ten zwrot z inwestycji procentowej małej wśród kobiet jest wyższy niż wśród mężczyzn z powodu jakichś określonych cech.
Mhm. Mhm.
Jak uważasz?
Myślę, że może tak być, dlatego też, że jednak szczególnie jeśli ma się już rodzinę, to przyjście na ten kurs wymaga dużo poświęcenia i jakby nikt nie chce marnować tej szansy, więc myślę, że może też kobiety mają taką dużą świadomość tego, że jednak jak już tu są, to po prostu chcą się do tego przyłożyć, chcą, żeby to się zakończyło z pozytywnym wynikiem po prostu.
Mhm. Czyli wracamy trochę do tego, o czym już rozmawialiśmy, czyli że panie są, albo przynajmniej bywają, bardziej konsekwentne i bardziej przekonane o tym, że jak się zabierają za jakąś pracę albo za jakieś szkolenie, za jakiś projekt, często się mówi, używając tego słowa, no to wydaje się, że są bardziej zdecydowane go skończyć, doprowadzić go do szczęśliwego finału.
Mhm.
Trochę mi przykro, że tak mówisz, bo mam nadzieję, że są też tacy mężczyźni <laughs> i jest ich wcale nie mało.
Mhm.
A gdybyś miała namówić swoją najlepszą koleżankę, przyjaciółkę do tego, żeby spróbowała swoich sił w tym zawodzie, to jak byś to zrobiła?
Myślę, że zaczęłabym od tego, żeby jej pokazać, że się da przejść przez ten proces.
Mhm.
I też <laughs> dokładnie.
No, jesteś tego doskonałym przykładem.
Poza tym też przekonałabym ją, że to nie jest już taki całkowicie męski świat i też często po drugiej stronie radia słyszymy kobiety, które lecą, więc myślę, że to jest jakby coraz bardziej wyraźne.
Mhm.
Ta obecność kobiet w lotnictwie jest coraz bardziej wyraźna, więc myślę, że warto spróbować, warto zobaczyć, czy by się odnalazła też w tym świecie.
Mhm.
Marshall 6102, pass Hilton to us.
Marshall, hello, Lufthansa 1453, flight level 360.
610,
Jesteś też ambasadorką, o tym mówiliśmy na początku naszej rozmowy, ambasadorką Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, czyli wchodzisz w skład wybranej grupy pracowników, których zadaniem jest pewnego rodzaju promowanie, opowiadanie publicznie o różnego rodzaju wartościach związanych z funkcjonowaniem Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, z pewnego rodzaju naszymi założeniami, którymi staramy się kierować, zarówno w zakresie zarządzania projektami, jak i w zakresie HR-u i wszystkich innych bardzo istotnych procesów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Masz jakiś taki bardziej sprecyzowany pomysł na to, o czym warto mówić? Może taka krótka podpowiedź, szczególnie 8 marca?
Tak, myślę, że jako ambasadorka chciałabym promować obecność kobiet w lotnictwie i zachęcać kobiety, żeby też przychodziły do nas.
Mhm.
I ogólnie myślę, że właśnie jako ambasadorka chciałabym się skupić na tym zachęcaniu osób, młodszych osób, może też niekoniecznie, nie tylko ze studiów, bo jak wiemy też osoby, które już są po studiach, też mogą do nas przyjść.
Mhm.
Więc chciałabym po prostu zachęcać ludzi do tej pracy, bo praca jest naprawdę fajna, więc myślę, że warto. Więc, no ale tak jak mówię, no jako ambasadorka, jako kobieta chciałabym zachęcać inne kobiety do tej pracy.
A to spróbujmy zachęcić. To jakbyś mogła powiedzieć, dlaczego to jest praca, która jest, można powiedzieć, jedyna w swoim rodzaju i jest jest pracą dającą wiele satysfakcji, jak rozumiem. I na tej podstawie, gdybyśmy mogli spróbować sformułować takie ogólne zaproszenie, tak? Czyli jak to jest, że bardzo często się mówi o tym, że to jest zawód szczególny.
Mhm.
Mam nadzieję, że potwierdzisz i rozwiniesz, ale na czym polega ta szczególność tego zawodu?
Ta szczególność polega dla mnie przede wszystkim na tym, że efekty naszej pracy są widoczne od razu, bo cokolwiek zrobię, jeśli mam do wykonania zadanie, czyli muszę odseparować od siebie dwa samoloty, to jakby efekt mojej pracy, efekt tego, co zrobiłam, jest widoczny od razu, tak, bo mija parę minut, konflikt się rozwiązuje i jakby idziemy dalej, tak, bo trzeba rozwiązać jeszcze wiele innych sytuacji, które mogą być konfliktowe, trzeba zaplanować ten ruch, ale myślę, że właśnie przez to ta praca daje taką satysfakcję, bo nie musimy czekać miesiącami na efekty, bo wszystko jakby dostajemy od razu.
Mhm. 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 Mhm.
Poza tym też fajnie być częścią tego lotniczego świata i jednak to sprawia, że jestem dumna z siebie jako z kontrolerki, bo po prostu to jest dosyć zamknięte środowisko i myślę, że fajnie być jego częścią.
Mhm.
I dlatego też to jest taka szczególna praca, jedyna w swoim rodzaju, no bo tak naprawdę można ją wykonywać tylko w Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej.
I w praktyce można ją wykonywać tylko będąc na stanowisku pracy, co daje pewnego rodzaju komfort. Tak mówiło wielu twoich kolegów, twoich koleżanek, którzy byli tutaj w naszym podcaście.
Mhm.
I daje im to pewnego rodzaju możliwość takiego pozytywnego odcięcia się od pracy po zakończeniu dyżuru.
Mhm.
Bardzo często w korporacjach, w różnych innych firmach pracę niekoniecznie fizycznie, ale na pewno mentalnie zabiera się do domu i myśli się nad tym, co będzie jutro, jak się przygotować.
Mhm.
Więc tak naprawdę ten okres pracy, czas pracy danego dnia jest dosyć płynny. To nie pozwala bardzo często na pewien reset mentalny, umysłowy, na taki rzeczywisty odpoczynek.
Mhm.
Wy, rozumiem, macie to zdecydowanie bardziej klarownie poukładane. Kończycie dyżur, opuszczacie, musicie tak naprawdę opuścić stanowisko pracy, no chyba że są jakieś szczególne sytuacje, ale to wtedy dochodzą inne regulacje.
Mhm. Tak.
Ale co do zasady po dyżurze opuszczacie miejsce pracy, no i możecie odpocząć, możecie zająć się hobby, możecie zająć się sportem, różnego rodzaju innymi rzeczami.
Zostawiając pracę, która jest bardzo ciekawa i bardzo prestiżowa, za sobą tego dnia.
Mhm, dokładnie tak jest. I to jest też jeden z większych plusów tej pracy, bo tak jak mówisz, nie zabieramy jej ze sobą do domu, nie musimy gdzieś tam jeszcze robić jakichś dodatkowych rzeczy, no bo tak naprawdę wykonujemy tą pracę na stanowisku, a potem się możemy od tego odciąć i skupić się na życiu prywatnym, czy na dodatkowych projektach, na byciu ambasadorem, więc to ma, myślę, bardzo dużo plusów.
Mhm. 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 Mhm.
Też kiedyś pracowałam w korporacji, więc też mam to porównanie.
Mhm.
I myślę, że ten work-life balance u nas jest na dużo lepszym poziomie, bo po prostu jest tak, jak powinno być.
A nie myślicie czasem o tym, co się wydarzyło, albo nie mówię oczywiście o sytuacjach jakichś awaryjnych, ale nawet o tym, że mówię w bardzo dużym uproszczeniu, ale na pewno mnie zrozumiesz jako kontrolerka obszaru, że ten samolot mógł przelecieć taką trasą, ale poleciał inną, a może trzeba było go skierować inną.
Mhm.
Czy to jest analizowane, czy po prostu było, minęło i zapominamy o tym, wszystko było przy oczywiście zachowaniu wszelkich możliwych norm bezpieczeństwa, efektywności i tak dalej.
Mhm.
Ale to jest bardziej takie pytanie, czy nie zastanawiacie się trochę potem już po wyjściu z pracy, tak nieznacznie przynajmniej, że może jednak następnym razem to podejmę inną decyzję, bo ona by była lepsza.
Wiesz co, szczerze mówiąc, takich analiz ja przynajmniej nie przeprowadzam, bo nawet jeśli czasem jeszcze na stanowisku myślę sobie, okej, mogłam to zrobić lepiej, to to zostaje na stanowisku, kończę pracę i już nie rozważam tego, że mogłam go jednak skręcić w prawo, a nie w lewo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po prostu jakby to, co było, zostaje w przeszłości. Czasem, jeśli mamy jakieś sytuacje awaryjne czy sytuacje anormalne, wtedy rzeczywiście zdarza się, że wraca się do domu i tak człowiek się zastanawia, że a może jednak trzeba było coś zrobić inaczej, ale całe szczęście to są raczej takie sporadyczne sytuacje.
Mhm.
Myślę też, że jeśli chodzi o jakieś takie myślenie o pracy, to najczęściej zdarza się poprzez rozmowy na przykład z moimi koleżankami z pracy.
Mhm.
Często rozmawiamy o tym, co było, co gdzieś tam się wydarzyło, ale to jest raczej na zasadzie takiego podzielenia się doświadczeniami niż takiego rozpamiętywania i analizowania, co można było zrobić lepiej.
Mhm. Czy raczej czerpania ze swoich wzajemnych obserwacji, po to, żeby w przyszłości coś ewentualnie ulepszyć.
Mhm, dokładnie.
Kontrolerzy ruchu lotniczego pracują w parach.
Tak.
I ty też pracujesz w parze z innym kontrolerem bądź kontrolerką.
Dokładnie tak.
I lepiej ci się pracuje z mężczyznami czy z kobietami?
W sumie to zależy. Na pewno kobiety, tak jak wspominałam, mają w sobie taki spokój i taką empatię, więc mam takie poczucie, że nawet jeśli jakby popełnię jakiś błąd i potem trzeba go naprawić, to mam poczucie, że jednak kobieta może trochę łagodniej na to zareaguje.
Hmm? Mhm.
Ale z panami pracuje mi się tak samo dobrze w zasadzie, więc
Ale nie reagują tak łagodnie.
to zależy już od jednostki, <laughs> ale z reguły myślę, że akurat mamy fajną grupę, bo jest nas co prawda dosyć sporo, więc z niektórymi pracuje się częściej, z niektórymi rzadziej, ale myślę, że jesteśmy dosyć zjednoczeni, dobrze się rozumiemy i dobrze nam się pracuje w swoim towarzystwie, tak ogólnie.
Mhm. Mhm. Rozumiem, że wy, kontrolerzy, nie macie bezpośredniego wpływu na to, z kim na danym dyżurze pracujecie, bo o tym decydują przełożeni.
Tak, w zasadzie decyduje o tym senior controller, czy w zasadzie teraz już się nazywa traffic manager, i to on usadza po prostu ze sobą te pary i tak naprawdę no, nikt tu nie patrzy na jakąś sympatię, po prostu patrzy się jak na numerki i się to układa.
Mhm. Nie no, myślę, że po prostu wszyscy się bardzo lubicie.
A to tak, tak, oczywiście. <laughs> Natomiast priorytetem jest po prostu to, żeby była obsada zapewniona na sektorach i jakby tylko na to się patrzy.
Mhm. I dobiera się tylko według tego klucza współpracowników na danym dyżurze, czyli pary kontrolerów. Nie ma żadnych innych kryteriów, ani osobowościowych, ani związanych z płcią, ani żadnych tego typu. To jest po prostu jedyne kryterium.
Dokładnie.
No dobrze, a wracając jeszcze do tego szkolenia, które odbyłaś skutecznie, czego jeszcze raz gratuluję i licencji <laughs> również, to czy tak z perspektywy czasu możesz uznać, że jakieś typowo kobiece cechy pomogły ci w opanowaniu materiału, w uzyskaniu licencji, czy tutaj płeć nie ma jakiegoś szczególnego znaczenia?
Dziękuję. Myślę, że to, o czym już mówiliśmy, czyli ta determinacja i to poczucie, że jak już zaczęłam, to chcę to skończyć. Myślę, że też kobiety są dosyć dokładne i są perfekcjonistkami bardzo często, więc to też pomaga, bo dokładność się przydaje w tym zawodzie i w czasie szkolenia.
Mhm.
Ale myślę, że to tyle, bo poza tym też raczej te cechy, które się przydają, są dosyć uniwersalne i niezależne od płci, więc myślę, że tak.
A powiedz mi tak zupełnie szczerze, czego można teraz życzyć w tych czasach, w których żyjemy? Skomplikowanych, mówi się też, że niepewnych i geopolitycznie, i na wielu innych polach. Czego z okazji Dnia Kobiet można życzyć najpierw tak ogólnie kobietom?
Myślę, że w tych niepewnych czasach właśnie spokoju, tego żeby było dobrze, żeby mogły się rozwijać, żeby miały środowisko do tego, żeby się rozwijać.
Mhm.
Też myślę, że trzeba życzyć wsparcia ze strony otoczenia, Myślę, że i tak sytuacja kobiet jest dużo lepsza niż była jeszcze tam, nie wiem, 30-40 lat temu, więc idziemy do przodu, natomiast jeszcze długa droga przed nami i mam tu na myśli tak ogólnie nasze społeczeństwo, żeby można było powiedzieć, że jest całkowicie dobrze.
Mhm. Mhm.
Więc tak przede wszystkim spokoju.
A czego w takim razie można życzyć kobietom kontrolerkom ruchu lotniczego, czyli tym, które dla nas w Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej są oczywiście najważniejsze?
Myślę, że samych spokojnych działek, samych spokojnych dyżurów, bo tak naprawdę o to nam chodzi, żeby było bezpiecznie, żeby, tak jak mówisz, można było przyjść do pracy, wykonać swoją pracę, no i wrócić do domu i móc się skupić na swoim życiu, a nie tylko na pracy.
<laughs> Żadnych szczególnych wydarzeń i żadnych prób sprawdzania się w trudnych sytuacjach, to tego raczej nie rozumiem.
Nie, tego nie życzę.
<laughs> To życzę spokoju, spokoju i jeszcze raz spokoju.
<laughs>
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. To była wielka przyjemność. A Was tradycyjnie zapraszam już za kilkanaście dni na kolejny odcinek Wysokich Lotów podcastu Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Cześć, do zobaczenia.